Dzień dobry Państwu, witam się z Wami bardzo serdecznie w ciepły lipcowy, wakacyjny wieczór. Wieczór jest, kiedy zaczynam nagrywać dla Was ten materiał, kiedy Państwo będą słuchać, tego nie wiem. Ale dzień dobry, dobry wieczór, Znalezione, przeczytane, kanał na YouTubie, podcast książkowy na Spotify'u. Dzisiejsza audycja będzie miała właśnie charakter podcastowy i zapraszam Was dzisiaj do posłuchania o najciekawszych moim zdaniem premierach wydawniczych trzeciego kwartału bieżącego roku. Wybrałam dla Was mniej niż zazwyczaj w tego rodzaju materiałach propozycji, bo jest to dziesięć tytułów, dziesięć nowości, zapowiedzi, wybór z miesięcy lipiec, sierpień, wrzesień i zapraszam Was bardzo serdecznie do posłuchania. Mam nadzieję, że cokolwiek z tego wyda się Państwu interesujące. Ponieważ przychodzę pod koniec lipca, to jeśli chodzi o lipiec, no to będą tytuły, które no już się ukazały, ale są to świeżynki i są to dwa tytuły, jeśli chodzi o ten miesiąc. dwunastego lipca w wydawnictwie Czarne ukazał się bardzo interesujący reportaż pod tytułem Gorączka złota. Jak upadła Wenezuela autorstwa Tomasza Forro. Z tego, co czytałam, to jest podobno bardzo wstrząsający reportaż. Reportaż o zapaści społeczno-ekonomicznej tego kraju. Kraju, który jeszcze, ja wiem, z ćwierć wieku temu wydawał się jednym z najbogatszych krajów, jeśli chodzi o Amerykę Południową. Przynajmniej tak był przez Europejczyków postrzegany. I ja zwróciłam też uwagę na nie samą zapaść, upadek, ale przyczyny, które do tego doprowadziły, bo no nie spowodowała tego żadna wojna, żaden kataklizm, katastrofa ekologiczna czy inny czynnik obiektywny, tylko seria nieodpowiedzialnych, krótkowzrocznych, takich populistycznych decyzji rządzących najprawdopodobniej. Polecam Państwu ten tytuł i naprawdę wydaje mi się, że może to być jedna z lepszych książek, jeśli chodzi o literaturę faktu i trzeci kwartał tego roku. dziewiętnastego lipca z kolei ukazała się Cudzoziemka Marii Kuncewiczowej. Jest to wznowienie oczywiście i to jest bardzo stary tytuł. To jest książka z dwudziestolecia międzywojennego. Swoją premierę w ogóle miała w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, natomiast no, zrobiła ta książka potem niesamowitą międzynarodową karierę, bo powieść została przetłumaczona na szesnaście języków, a ja tej książki wiele lat poszukiwałam. Dostałam ją wreszcie od jednej ze swoich widzek. Pozdrawiam tutaj bardzo serdecznie panią Annę, kłaniam się nisko. Dostałam takie wydanie z serii Książki i Wiedzy, tej serii Koliber. No ale jeśli Państwo też poszukiwali tego tytułu, no to teraz jest nowe, świeżutkie wydanie w pięknej, takiej liliowo-różowej okładce. Książka ważna, myślę, w dwudziestoleciu międzywojennym, kreśląca portret psychologiczny dojrzałej kobiety i podejmująca bardzo interesujący wątek wyobcowania.
Polecam serdecznie Waszej uwadze. Tyle jeśli chodzi o lipiec, przejdźmy do sierpnia. szesnastego sierpnia w wydawnictwie Czarne ukaże się bardzo interesujący tekst Piotra Lipińskiego pod tytułem Wasilewska czarno-biała. Ukaże się on w serii Reportaż. No i ci z Państwa, którzy pamiętają trochę może lekcje historii, albo raczej no, może interesują się wiekiem dwudziestym, to pamiętają oczywiście osobę Wandy Wasilewskiej. To jest taka postać, która wywołuje, myślę, po dziś dzień dosyć skrajne opinie, skrajne uczucia. Wanda Wasilewska budowała komunizm, budowała go jako przyjaciółka, prawa ręka Józefa Stalina. Uważała się przez większość swojego życia w ogóle za Rosjankę, czy raczej należałoby powiedzieć za Sowietkę, bo faktycznie ona uważała Związek Radziecki za swoją ojczyznę. No i ta jej biografia wydaje mi się naprawdę interesująca z uwagi na jej polskie takie inteligencko-szlacheckie korzenie. No i tą pierwszą część życia jeszcze zanim została taką zaangażowaną komunistką. Wcześniej była socjalistką, emancypantką, by zakończyć jako zdrajczyni Polski, jako kolaborantka. Bardzo Państwu polecam, myślę, że dla tych zainteresowanych historią i w ogóle tym, jak rozwijał się komunizm też w Polsce, to może być bardzo ciekawa książka. dwudziestego drugiego sierpnia z kolei ukaże się kolejna interesująca biografia, tym razem w wydawnictwie Pruszyński i Spółka. Biografia, podobnie jak w przypadku Wasilewskiej, chociaż może nie aż tak, ale też takiej postaci nieoczywistej, Zbigniewa Nienackiego, autora najsłynniejszej chyba bestsellerowej serii książek dla młodzieży w P R L u, czyli serii z Panem Samochodzikiem. Nienacki skandalista od Pana Samochodzika. Taki właśnie będzie nosić tytuł biografia autorstwa Jarosława Molendy. Nienacki jest właśnie postacią, czy jego życiorys, powiedzmy, jest takim życiorysem pełnym rys. To jest człowiek, o którym się mówi, że był strasznym konformistą, takim lizusem P R L-owskiej władzy, nawróconym komunistą, ubekiem. Takie opinie krążą też o nim, że był bardzo takim człowiekiem aroganckim, zakłamanym, ale z drugiej strony no, był <laughs> przecież autorem no, jednej z najpoczytniejszych serii dla młodzieży i wszyscy, którzy wychowali się w P R L u, spędzili wtedy dzieciństwo, a myślę, że takich widzów na moim kanale może być sporo, sądząc po statystykach w kategorii wieku, no to pamiętają Pana Samochodzika. Ja się w tym zaczytywałam, przyznam szczerze, bardzo lubiłam, chociaż dzisiaj przyznam, książka moim zdaniem się niekoniecznie dobrze zestarzała. Ale po biografię sięgnę bardzo chętnie, Skandalista od Pana Samochodzika. Następnie mam Państwu do polecenia trzy tytuły, które ukażą się tego samego dnia, dwudziestego trzeciego sierpnia i dwa tytuły z literatury pięknej, od tego zacznę. dwudziestego trzeciego sierpnia właśnie wydawnictwo Marginesy wydaje najnowszą powieść Isabel Allende pod tytułem Violeta w przekładzie Grzegorza Ostrowskiego. Ja wielokrotnie o tej autorce mówiłam, bardzo ją lubię, mam pewną słabość do jej pióra, więc bardzo chętnie sięgnę po tę najnowszą powieść. Kompletnie nie wiem, o czym ona jest, po prostu zwracam Państwa uwagę. A teraz chcę powiedzieć o premierze najnowszego tłumaczenia bardzo znanej książki, bo dwudziestego trzeciego sierpnia ukaże się nowy przekład Światłości w sierpniu Williama Faulknera. Wydaje to Znak, a przekładu dokonał pan Piotr Tarczyński. Już o tym tytule, o tym tłumaczeniu nowym i o tym wydaniu mówiłam w tagu półrocznym. Bardzo na to czekam. Ja mam w domu Światłość w sierpniu w bardzo takim starym czytelnikowskim wydaniu i w tłumaczeniu Macieja Słomczyńskiego. Także bardzo chętnie porównam sobie te dwa tłumaczenia. Ja lubię, muszę przyznać, odświeżanie tłumaczeń, zwłaszcza takich pomnikowych, uznanych, takich postaci właśnie jak Maciej Słomczyński. Niedawno urosła mu konkurencja, jeśli chodzi o Ulyssesa Jamesa Joyce'a, a tym razem mamy Williama Faulknera. To jest jedna z moich ulubionych powieści, w ogóle ulubiona moja powieść tego pisarza, no i bardzo znany tytuł, jeśli chodzi o prozę amerykańską. Także ci, którzy lubią, interesują się też tą starszą prozą amerykańską właśnie, to polecam to nowe tłumaczenie. Widziałam recenzje w większości, jeśli nie wszystkie, bardzo entuzjastyczne krytyków, którzy czytali to już w takim przedpremierowym wydaniu. Także tym bardziej to zaostrza mój apetyt i jestem tego bardzo ciekawa. To tyle, jeśli chodzi o ten dwudziestego trzeciego sierpnia i literaturę piękną, ale chcę też zwrócić Waszą uwagę na jeden tytuł z literatury faktu. dwudziestego trzeciego sierpnia wydawnictwo poznańskie wydaje Rausch, Niemcy między wojnami Haralda Janera. To jest książka, która opowiada o przemianach w Niemczech i takich książek napisanych w duchu książek historyczno-politycznych ukazało się oczywiście wiele przez te kilkadziesiąt lat po drugiej wojnie światowej. Natomiast ta książka dokonuje podobno, z tego co czytałam, takiej analizy bardziej społeczno-obyczajowej tego, jakie przemiany przeszły Niemcy w latach dwudziestych, w latach trzydziestych, zwłaszcza jak przeistoczyły się z kraju demokratycznego i takiego, który no, przeszedł już w latach dwudziestych rewolucję obyczajową, jak się przeistoczyły w kraj faszystowski. Myślę, że to może być bardzo interesujący tytuł. Polecam Państwu. Rausch, Niemcy między wojnami Haralda Janera w wydawnictwie poznańskim. I ostatnia propozycja sierpniowa, moja propozycja sierpniowa, też myślę, że bardzo nieoczywista, ponownie wydawnictwo Czarne, które tutaj w tym moim zestawieniu wiedzie prym w tym trzecim kwartale. Tym razem jest to tytuł poza serią, książka Agaty Szydłowskiej pod tytułem Futerał o urządzaniu mieszkań w P R L u. Przyznacie Państwo, tytuł intrygujący, tytuł o tym, jak się urządzało mieszkania, wnętrza w P R L u, w krainie bareizmów. Pozdrawiam wszystkich, którzy pamiętają serial Alternatywy cztery. Wydaje mi się, że klimat tej książki może być taki trochę gorzki, śmieszno-straszny. No cóż, symbolem designu w P R L u była meblościanka. Pamiętamy, prawda? To, co mi się kojarzy z urządzaniem wnętrz w P R L u, to kojarzy mi się z trzema słowami. Brak, ciasnota, prowizorka. Zobaczymy, jak temat uporządkowała nam Agata Szydłowska. No bardzo jestem ciekawa. Polecam futerał o urządzaniu mieszkań w P R L u. I na koniec mam do polecenia Państwu dwa tytuły wrześniowe. Tak się składa, że oba tytuły, obie książki to są propozycje jednego wydawnictwa, Państwowego Instytutu Wydawniczego. I zacznę od y, książki, od wcześniejszej premiery po prostu. piątego września ukaże się zbiór tekstów, opowiadań Antoniego Libery. Najlepiej się nie urodzić. Antoni Libera, postać, której nie trzeba przedstawiać, oczywiście pisarz, tłumacz, ale przede wszystkim autor bestsellerowej powieści Madame. Jeśli chodzi o tłumaczenia, to, to głównie klasycy dramatu, Szekspir, Schiller. Napisał też autobiografię literacką Godot i jego cień o Samuelu Becketcie, a tym razem wydane zostaną jego krótkie teksty, krótkie formy. Bardzo jestem tego ciekawa, bardzo lubię jego pióro. Madame to jest jedna z moich ukochanych książek, książka życia. Wydawnictwo promuje tę książkę jako teksty pisane jasnym, precyzyjnym językiem, dotykające fundamentalnych kwestii ludzkiego losu, przeznaczenia, przypadku, czasu i przemijania. Ostatnie zdanie to był cytat, jak możecie się domyślić. Wydaje mi się, że te teksty będą miały taką mocno eseistyczną formę. Ja bardzo chętnie po to sięgnę, do czego i Was namawiam. A druga propozycja P I W to jest książka, którą no, myślę, że tutaj widzowie BookTube'a mogą kojarzyć dobrze, bo to jest książka pod tytułem Jeśli zimową nocą podróżny. Italo Calvino, książka, która zyskała w Bookmediach chyba drugie życie za sprawą tagu, który od kilku miesięcy krąży. Wielu booktuberów wykonało ten tag, bo to jest bardzo interesujący, taki przewrotny trochę tag, jak cała proza Italo Calvino. Zastanawiam się, ilu booktuberów przeczytało Jeśli zimową nocą podróżny. Ta książka jest uznawana za sumę literackich dokonań Italo Calvino. No to jest pisarz nieoczywisty, był członkiem grupy Oulipo, czyli takiej grupy eksperymentalnej, grupy, która no, trochę podważała pewne tradycyjne podejście do tekstu, do struktury tekstu literackiego. Jeśli zimową nocą podróżny, to jest zbiór początków powieści, opowieści, dziesięciu bodajże, i wszystkie urywają się w jednym kulminacyjnym momencie. Jest to książka no, w duchu takim postmodernistycznym. Polecam Państwu, bo ona była też przez dłuższy czas takim trochę białym krukiem, osiągała dosyć zawrotne ceny w księgarniach antykwarycznych, a teraz jest piękne wydanie piwowskie w takiej bardzo kolorowej okładce i myślę, że w dosyć przystępnej cenie ukaże się już dwudziestego szóstego września. I tym tytułem, jakże znakomitym, w przekładzie Anny Wasilewskiej dodam, bo chyba nie wspomniałam, zamykam moją listę dziesięciu propozycji, jeśli chodzi o zapowiedzi i nowości trzeciego kwartału. Mam nadzieję, że cokolwiek tu jest dla Was interesujące, po coś sięgniecie, ale też mam do Was prośbę, podzielcie się, co tam Wy wypatrzyliście, jeśli chodzi o propozycje wydawnictw i co ciekawego ukaże się z końcówką lata i z początkiem jesieni. Może jeszcze coś do swojej listy dorzucę. A tymczasem dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i bardzo serdecznie zapraszam na kolejny materiał. Mam nadzieję, że słyszymy bądź widzimy się już niebawem. Wszystkiego dobrego i dobrych decyzji zakupowych. Pozdrawiam.